Cześć, mamy zaległe factsheety do omówienia, więc startujemy z czymś dużym, czyli z Claasem Jaguarem dziewięćset dziewięćdziesiąt Terra Truck, dziewięćset dwadzieścia pięć koni, trzydzieści siedem litrów. Jeżeli chodzi o zbiornik, tysiąc pięćset litrów zbiornik na paliwo. No i tutaj mamy sześćset dwadzieścia pięć i pół tysiąca, cena osiemnaście i sześć tony, masa własna czterdzieści kilometrów na godzinę i tutaj jeszcze do tego Orbis dziewięćset i z tym headerem może poruszać się już tylko dziesięć kilometrów na godzinę podczas pracy, szerokość robocza dziewięć metrów, header wymaga osiemset czterdzieści koni i kosztuje sto dwadzieścia siedem tysięcy. Oczywiście to są wszystkie uprawy, przy których tego headera będzie można używać. I to, na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to na pewno to, jak wygląda tutaj teraz tekstura kukurydzy po ścięciu oraz to, jak ładnie się tutaj to błoto potrafi na kołach oblepiać. Deformacja terenu również jest widoczna i to są, można powiedzieć, pewnie te screeny, na których już w zasadzie wszystko powinno no, grać, pewnie pochodzą z jakichś, jakichś tam nowszych wersji. A po czym to stwierdzam? Stwierdzam to po tym, że na przykład tutaj pomiędzy kołami słoma wygląda właśnie tak, a nie inaczej i moim zdaniem wygląda to całkiem dobrze. Ta tekstura, która tutaj też się znajduje na ściernisku, też ma jakieś takie jakby już naleciałości, nie, resztki jakieś tam zielone. Być może gdzieś tam pierwsze później się będą pojawiały zalążki chwastów, w zależności od tego, jaki będzie upływ czasu. Więc co mamy tutaj? Tutaj mamy case'a Puma dwieście sześćdziesiąt C V X Drive, trzysta dwa konie w podstawowej konfiguracji, trzysta dziewięćdziesiąt litrów zbiornik paliwa, siedem i trzy tony masa własna, dwieście siedemdziesiąt tysięcy, jeżeli chodzi o zakup, skrzynia C V T pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i do tego mamy zestaw firmowy pod kolor, również prasę Case'a R B cztery pięć sześć H D Pro, masa własna cztery tony, jeżeli chodzi o rozmiary belek to sto dwadzieścia pięć do stu pięćdziesięciu centymetrów. Cena no, przystępna, sześćdziesiąt pięć tysięcy, wymaga też nie jakiegoś ogromnego ciągnika na początek, bo sto dwadzieścia koni i siedemnaście kilometrów na godzinę, czyli dosyć żwawo będzie się można tą prasą poruszać. Co mamy dalej? Dalej mamy New Hollanda. No i tutaj mamy tę siódemkę w tej konfiguracji dwieście dwadzieścia cztery konie, trzysta dziewięćdziesiąt litrów zbiornik paliwa, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, cena no niecałe dwieście czterdzieści tysięcy, siedem i trzy tony masa własna, C V T, no i Waderstada mamy Raxius dwanaście trzydzieści, no i te wały, no tutaj z tymi wałami nie poszalejecie, dwanaście kilometrów na godzinę, aczkolwiek no też jest to jakaś tam w miarę dobra prędkość, osiem i trzy tony masa własna, szerokość, no tu jest aż dwanaście i trzy metra, I osiemdziesiąt jeden tysięcy w zakupie, sto dwadzieścia koni wymagają, czyli znowu też nie jakoś dużo. Na uwagę też tutaj zasługuje tekstura, bo również dobrze się prezentuje. No i coś ciekawego, coś, coś nowego i coś świeżego, czyli Aprilka R X sto dwadzieścia pięć, cztery tysiące, czyli żadne pieniądze, będziesz sobie można nią na początku pośmigać, sto trzydzieści cztery kilogramy masa własna, no i oszałamiająca moc, no piętnaście, tak, piętnaście, no cóż, no tyle ile może mieć sto dwudziestka piątka, nie oszukujmy się, ale stówkę sobie poleci zbiornik siedem litrów, więc tak to wygląda oficjalnie. W końcu się coś pojawiło, w końcu jest ta marka, czy jakakolwiek inna została po prostu oficjalnie jako motocykl teraz dodana. W końcu jest użytek z tego stroju i z tego kasku, bo jak pojawił się w garderobie ten strój, ten kask, to ja też gdzieś tam już w dwudziestej dwójce wrzucałem jakieś materiały, że może w końcu pojawią się motocykle. No jak widać, trzeba było trochę poczekać, żeby te motocykle się, a w zasadzie jeden motocykl się pojawił. No i na koniec y, słynny tuk-tuk, który się porusza tutaj w cyberpunkowym otoczeniu. A P pięćdziesiąt. Tak to wygląda. pięć i pół tysiąca w zakupie, całe oszałamiające trzy konie, dziesięć litrów pojemność zbiornika, czterysta dziewięćdziesiąt dwa kilogramy waży, czyli wiatr jak dobrze dmuchnie, to może nam to przewrócić, a już tornado to już w zupełności może go porwać, więc trzeba uważać. pięć i pół tysiąca w zakupie, skrzynia C V T trzydzieści osiem poleci. Także jedno, co jest cholernie upierdliwe w tym pojeździe, to dźwięk po prostu, no komarek przy tym to jest po prostu no, coś pięknego, a to coś wydaje taki dźwięk, że jak były te gameplaye, no to ja już miałem dosyć tego pojazdu, więc naprawdę to trzeba będzie mieć cierpliwość, żeby tym jeździć, albo po prostu sobie wyciszyć dźwięki i nie słuchać tego dźwięku, bo <laughs> naprawdę jest dosyć mocno irytujący. No cóż, zostały dwa tygodnie, zostały dwa piątki. Zobaczymy, co tam nam jeszcze padnie. Ode mnie to tyle. Na razie. Cześć.